Witam. Dzisiaj gościmy u siebie w studiu przedstawiciela marki POLROK. Współpracujemy już wiele lat. Witam, Magdaleno.
Dzień dobry.
Chciałabym, żebyś tak w, w dwóch, trzech zdaniach powiedziała coś na temat waszej marki.
E, więc tak, przede wszystkim chciałam podziękować za zaufanie i współpracę wieloletnią. To wspaniałe, że obdarzyliście nas tym zaufaniem do tej pory i e, mam nadzieję, że nasza współpraca będzie układała się kolejne naście lat bardzo dobrze. Dołożymy wszelkich starań, żeby tak było.
My też dziękujemy. <laughs> A mniej więcej tak, jakbyś mi powiedziała, gdzie jest produkcja waszych...
E, zacznę od tego, że zaczynaliśmy od produkcji w Polsce. E, to był początek naszej współpracy. Wtedy e, podstawowe rękawice produkowaliśmy w Polsce. E, były to rękawice bawełniane powlekane lateksem. E, od lat mamy również przynajmniej sześćdziesięciu pięciu produkcję w Korei, naszą własną fabrykę, e, która e, zajmuje się wytwarzaniem rękawic specjalistycznych w oparciu o najnowsze technologie.
Wiadomo, rynek się zmienia, wymagania klientów i stanowisk, do których są używane rękawice, też się zmienia. Dawniej były do wszystkiego praktycznie używane rękawice takie podstawowe, a teraz już się to zdecydowanie dzieli.
Podstawowe.
I tutaj na stoliku mamy takie nowości, tak, które teraz na targach ostatnio nawet pokazywaliście.
Dokładnie. Tu e, mamy nowości zarówno montażowe, jak i ochronę produktu, e, jeżeli chodzi o antystatykę i e, kilka propozycji antyprzecięciowych.
E, Najbardziej rzuca się tutaj w oczy e, ten model rękawic. E, Co to jest za model? Skąd e, kolor zielony? Bo pewnie to coś znaczy również.
E, no, chcieliśmy oczywiście nawiązywać do e, trendu eko. E, w naszym mniemaniu chodzi tutaj e, o to, że te rękawice są e, dokładnie oczyszczane z wszelkiej chemii, czyli są przyjazne dla użytkownika, nie powodują alergii. D M F e, jest wyczyszczony dzięki e, pięciu zbiornikom czyszczącym. E, więc jeżeli chodzi o przyjazność dla użytkownika, to właśnie to rozwiązanie jest e, dobre.
Nie. No szczególnie, że teraz gdzieś te alergie takie skórne bardzo, tak, są bardzo powszechne i się nasilają wręcz.
Są powszechne.
Teraz, że tak,
To przez to właśnie przez wszechobecną chemię, którą e, mamy na rynku dużo rękawic pochodzenia chińskiego, które są e, bardzo tanie e, i to nie bierze się, że tak powiem, z kosmosu. To wszystko wynika z tego, że te firmy oszczędzają na procesie oczyszczania z chemii produkcyjnej, dlatego e, tak,
no, rękawica jest tania, więc klienci ją kupują, no bo wiadomo, Mniejszy jakby koszt, ale to oddziałuje później na pracownika i to wszystko się...
Oddziaływuje na nas wszystkich i
A chemię mamy nie tylko w pracy, tylko wszech... No jest wszechobecna, tak?
jest wszechobecna, więc starajmy się to ograniczać zdecydowanie.
Więc jeżeli możemy... Tak, właśnie, jeżeli możemy ograniczyć.
E, Co specjalnego, jeżeli chodzi o tą rękawicę?
Mhm.
Po pierwsze, e, to jest rękawica montażowa, w której wykorzystaliśmy ścieg piętnastkę, czyli to jest gęstszy ścieg, który pozwala pracownikowi zachować komfort i wygodę pracy przez wiele godzin. Dodatkowo rękawica posiada funkcję antybakteryjną dzięki powłoce Sanitize.
Mhm.
Kolejnym dodatkowym atutem tej rękawicy jest jej e, możliwość stosowania przy ekranach dotykowych, czyli przy obsłudze różnych paneli, e, telefonów.
Które są teraz bardzo powszechne na, na, na liniach produkcyjnych, tak.
Tak, na liniach produkcyjnych, czy nawet dla użytkownika ostatecznego, jak jednak potrzebuje odebrać ten telefon.
No oczywiście, to jest, nie musi ściągać, ubierać, nie traci ten, ten czas cenny w pracy, tylko po prostu może od razu bezpośrednio w rękawiczkach. Jeżeli chodzi o mont- montażowe, tak, rękawiczki, tutaj jeszcze mamy e, bardzo delikatne rękawiczki e, i z takim ciekawym nakropieniem, nagumowaniem. Co to jest dokładnie?
Mhm, to jest mikronakropienie P C V i e, to również jest taka e, e, nowość, jaką stosujemy. Nie ma zbyt wiele firm, które tworzą takie mikronakropienie.
Mhm.
Ona, one wpływa na chwytność przede wszystkim, więc jeżeli e, klientowi zależy na tej chwytności, to również bym proponowała albo rozwiązanie montażowe, to jest e, P K sto dwa.
Zdecydowanie.
Jeżeli natomiast potrzebuje również funkcji antystatycznej, no to tu mamy mikronakropienie na rękawicy z włóknem węglowym. Więc przy montażu elektroniki w zasadzie mogę powiedzieć, że z wszystkich pięciu produktów montażowych węglowych ta rękawica sprzedaje się najczęściej.
Bo teraz jest bardzo duże zapotrzebowanie też na to, na to oznaczenie S D.
Tak, dokładnie.
I też w obuwiu to widzimy, i jeżeli chodzi o odzież, więc automatycznie też na, na rękawiczki, to na wybór rękawic to wpływa. Tutaj mamy, tak, tutaj tak właśnie, widać jest nawet oznaczenie.
Również antystatykę. Mhm.
Te rękawice są z jakiego włókna?
To są, e, to jest mieszanka włókien nylonowych z, tym razem z włóknem miedzianym.
Mhm.
Miedziane włókno jeszcze bardziej chroni produkt końcowy, więc przy montażu produktów, których wartość często przekracza kilka tysięcy złotych, ryzyko uszkodzenia produktu jest większe i wtedy klienci wybierają wyższą ochronę.
No tak, produkt, który nie zniszczy im w sumie Czy rękawica, która nie zniszczy im produkt, który e, tak, za duża strata.
Za duża strata w porównaniu do inwestycji, więc e, tak.
Lepiej zainwestować w dobre rękawice, w dobre rozwiązanie, niż, e, niż później się zastanawiać, co zrobić.
Oczywiście.
Tutaj mamy jeszcze dodatkowe nalania, tak? Na, na, na paluszkach.
Tak, rozróżniają e, te rękawice nalania. Jedna jest e, ta, którą pani ma w dłoni, to jest pozycja z nalaniem na końcówkach palców, e, która również jest wykonana z poliuretanu, który e, wykonujemy wysoce specjalistycznie, co oznacza, że je, jego chwytność jest dużo większa niż często u konkurencji.
Tak, no bo tutaj jeżeli potrzebujemy coś, żeby trzymało, to tutaj może się troszeczkę ślizgać, tak, a tutaj jednak będzie, e, będzie lepiej, lepiej trzymało produkt, tak?
Tak, wyślizgać, tak. Dokładnie.
Mm, dobra, tutaj tu mamy takie e, najbardziej chyba charakterystyczne, jeżeli chodzi o nowość z montażowych. Mm, I tutaj będziemy mieć jeszcze, z tego co już widać po oznaczeniach, e, antyprzecięciowe rękawiczki, tak?
Tak, dokładnie. Przechodzimy teraz do sekcji rękawic antyprzecięciowych.
Te mi się od razu rzuciły w oczy, bo mają taki specyficzny e, powłokę, tak.
Powłoka jest taka e, delikatna.
Z jakiego to jest włókna?
To jest włókno japońskie tsunooga, tak zwane. To jest rodzaj włókna H P P E. E, co wyróżnia tsunogę w porównaniu do innych włókien jest to, że ona jest naj, jednym z najtrwalszych włókien. Druga e, podobna w trwałości e, jest tylko oryginalna Dyneema.
Mhm. Okej, czyli to jest bardzo wysokiej jakości produkt.
Tak, dokładnie. To jest wysokiej jakości włókno, ale produkt jest przystępny dla klienta, e, dlatego że e, dalej tu mamy ochronę na przecięcia B, naj, najczęściej sprzedającą się rękawicę antyprzecięciową na polskim rynku.
No tak. Mhm.
E, no ale włókno jest trwalsze, a poza tym praca w tej rękawicy dzięki temu włóknu, które mimo że jest trwalsze, jest też cieńsze i wygodniejsze w użyciu. Komfort pracy przez wiele godzin jest zachowany na wysokim poziomie.
Oddycha. Tak, oddycha i no i też nie musi też ze względów higienicznych pracownik wymieniać tak szybko też rękawiczki.
Chociażby tak, dokładnie.
Dokładnie, no bo jednak higieniczne, e, higiena w dłoni jest bardzo ważna. E, jeż...
Tak, szczególnie jeżeli e, zależy pracownikowi na higienie, no to zachęcam do grafitu, bo grafit ma nawet biologicznie taką funkcję.
Mhm. Czyli tutaj mamy tą, tak, grafitową.
Mhm.
E, I tutaj już mamy, jeżeli chodzi o przecięcia, e, F.
Mhm. Tak, to właśnie dzięki dodaniu grafitu.
Co jeszcze więcej możemy na, na temat tej rękawiczki?
Tutaj również zastosowaliśmy ścieg e, e, gęstszy, jak to było w przypadku rękawic montażowych zielonych. E, zastosowaliśmy ścieg e, piętnastkę.
I najwyższy poziom antyprzecięcia w klasie F.
A mimo wszystko jest bardzo taka przyjemna w dotyku i, i cienka, tak.
Tak i cienka, mimo że ma bardzo wysoką ochronę przeciwko e, przecięciom. Dodatkowo e, dalej mamy zachowaną tą strukturę delikatnej rękawicy. E,
Zazwyczaj na tych e, wysokich e, parametrach, jeżeli chodzi o antyprzecięciowość, ta rękawica jest taka e, zbita, tak, zbita, gruba, mało manualna, a ta jest po prostu, trzeba się przyjrzeć, żeby uwierzyć faktycznie, że ona jest w F, bo tak wizualnie no nie czuć po niej.
dawny trend to była twarda, gruba i kiedyś, dokładnie, to dokładnie, mentalność klientów również się zmieniła, bo do jakiegoś czasu uważali, że wszystko co grube to tak naprawdę chroni. E, już teraz widać, że są bardziej świadomi i, i jak najbardziej wybierają rozwiązania lepsze dla swoich pracowników. Poza tym muszą spełniać parametry bezpieczeństwa, które również są teraz przez Unię Europejską na dość wysokich poziomach.
No i słusznie, bo to naj...
Tak powinno być oczywiście, taka kolej rzeczy.
dokładnie to pracownika chroni przede wszystkim, tak? I tutaj mamy ostatni dość ciekawy kolor, jeżeli chodzi o rękawiczkę.
No dokładnie, tak, tak się złożyło, niebieskie.
I to jest rękawica konkretnie, bo tutaj widzę, że to jest P K tysiąc dziesięć, tak? I antyprzecięciowość w E, czyli tutaj o jeden parametr mniej.
Mhm.
Co mamy w tej rękawiczce?
Tutaj mamy również ścieg piętnastkę, tutaj dochodzi również funkcja e, panelów dotykowych, również dzięki, e, dzięki włóknu tungsten możemy operować e, na panelach dotykowych.
Okej, czyli też.
E, powleczona jest ona poliuretanem. E, również, tak jak wspomniałam wcześniej, we wszystkich rękawicach stosujemy miękkie oblanie poliuretanem, które w dotyku jest bardzo i w pracy jest bardzo komfortowe. Nie pozostawia odcisków palców e, i jest tak zwane miękkie, jak to powszechnie jest teraz stosowane.
To jest przyjemne też dla, dla użytkownika.
Tak, jest przyjemne dla użytkownika, ale też ma swoją funkcję. E,
Że dodatkowo tutaj właśnie widać, czuć, że ona jest taka szorstka, więc wzmacnia z automatu chwytność podczas pracy.
Tak, dokładnie, to jest jej szczególna zaleta.
Czy jeszcze czegoś możemy się nowego spodziewać? Bo
E, Również myślę, że przy następnych spotkaniach będziemy mogły porozmawiać o naszej nowej linii skór, którą Państwo znają już wiele lat, bo od tego zaczęliśmy współpracę, do czego gorąco zachęcam. Będą to dwa modele spawalnicze, które zaprezentujemy w tym czasie.
a propos skór, to jeszcze tak w formie ciekawostek.
Jasne.
Wiem, że znaczy my wiemy, że padło to pytanie wcześniej na spotkaniu. Czy skóra będzie wypierana przez inne tworzywa, włókna?
Jak, jak sądzisz?
Myślę, że pojawia się oczywiście coraz więcej rozwiązań syntetycznych.
Mhm.
Trwa, e, dają one swoje e, spektrum możliwości.
Mhm.
E, jednak dalej skóra jest produktem naturalnym, który również ma swoje pozytywne funkcje i myślę, że to będzie się utrzymywać. My dalej rozwijamy gałąź rękawic skórzanych, ale również i syntetycznych, więc dwa rozwiązania idą równolegle. Co, na, na co bym zwróciła uwagę, to to, że wahania cen produktów skórzanych, bawełnianych e, są większe niż w przypadku syntetycznych, więc no, od notowań giełdy, od, od pogody i e, innych wydarzeń na rynkach światowych, więc e, to jedyne, na co ja szczególnie zwracam uwagę, ale wiadomo, decyduje klient ostateczny i mam nadzieję,
Zrozumiałe, bo to w zależności od, tak, od pogody. Tak, jeżeli zgłasza zapotrzebowanie, jest, e, potrzebuje takiej rękawicy do pracy, no to też nie. Dla nas to jest tylko, tylko plus, tak? Bo, bo ją mamy.
jasne, oczywiście e, my również dokładamy e, wszelkich starań, żeby e, sprostać Państwa potrzebom, więc jesteśmy otwarci na otwieranie nowych linii produktowych, do czego gorąco zachęcam.
No to tutaj nawiązując, e, możemy wspomnieć, że bardzo chętnie przyjmujemy różne pytania, e, różne sugestie na temat e, modyfikacji, tak, rękawic lub e, razem stworzenia produktu, e, rozwiązania, które, którego jeszcze nie ma, tak? Że tutaj możemy, e, mamy otwarte drzwi, żeby, żeby coś podziałać.
Ja również jestem otwarta na to. Stwórzmy coś dobrego na rynek polski.
No to w takim razie zostawiamy e, z tą informacją i, i z tą zajawką na, na rękawice skórzane. E, miło było Ciebie gościć u nas i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dzięki bardzo, mi również było miło.
Dzięki.